Kochane dzieci, witam Was serdecznie w projekcie Moja Biblia. Dzisiaj fragment z czwartej Ewangelii, czyli przypomnijcie sobie imię czwartego ewangelisty w kolejności Biblii. Nazajutrz Jan znowu stał w tym samym miejscu wraz z dwoma swoimi uczniami. I gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł: Czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. Kochane dzieci, dzisiejsza Ewangelia opowiada nam o spotkaniu dwojga osób. Czy wiecie, że czasem, kiedy spotykamy w życiu jakąś osobę i opowiemy jej, że my spotkaliśmy w życiu Jezusa, ona może także zapragnąć Go poznać. Ja mam taką przyjaciółkę, którą spotkałam jakieś 5 lat temu i na pierwszym spotkaniu tak się zdarzyło, że opowiedziałam o tym, że jestem wierząca, że chodzę do kościoła i Jezus jest bardzo ważną osobą w moim życiu. I ona zapragnęła spotkać tego Jezusa, którego ja znam. I wiecie, z tego wydarzenia zbudowała się wielka przyjaźń między nami, która trwa do dzisiaj. Bardzo serdecznie pozdrawiam Ninę, moją przyjaciółkę, i chcę Was zaprosić, abyśmy z odwagą przyznawali się do tego, że my znamy i kochamy Jezusa, bo być może inne osoby, którym opowiemy o Nim, też zapragną Go poznać. Pomodlimy się razem teraz do Maryi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzieciaki, zachęcam Was, byście dzisiaj wybrały sobie jedną osobę, której powiecie o Panu Jezusie. Możecie napisać w komentarzu, czy to jest koleżanka, kolega, mama, tata, może ciocia, wujek albo babcia. Nie zapomnijcie dopisać koniecznie hashtag Moja Biblia. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!